Hej kochani, dotarłam na pasiekę. E, mała wzmianka, troszeczkę zajmijmy się odkładem, bo tutaj potrzebuję sobie przygotować tą rodzinkę, żeby położyć sobie powałkę, bo już część sprzętu odzyskałam. Chciałabym sobie teraz zlikwidować to, żeby już być z tym odkładem na powałce, żeby było łatwiejsze karmienie. Ale zanim wrócimy do odkładu, kochani, to tam tylko odpowiem Wam na pytania. Pytaliście, jakich zatworów używam. W większości u mnie zobaczycie te styropianowe czy styrodurowe. Wydaje mi się, że to styropian, bo przynajmniej tak było zamawiane. Więc w większości mam te styropiany. Ze względu na to, kochani, że mam ule styropianowe. Te słomiane, które mam kilka sztuk, jak najbardziej, też je używam. To nie jest tak, że ja ich nie używam, też je używam, kiedy potrzebuję, ale tamte mi bardziej pleśnieją w tych ulach styropianowych. Mówi się, że pszczoły wytrzymują zimno, ale nie lubią wilgoci. Ja wiem, że słoma, drewno pochłania wilgoć, tylko tutaj, kochani, jest taki problem, że styropian inaczej się zachowuje niż drewno, więc w tym momencie nieraz te słomiane maty mi pleśniały, czarniały, były bardzo wilgotne. Mi się wydawało, że na zimę nie za bardzo mi się nadają do styropianowych uli, więc w większości przypadków mam właśnie te zatwory. Problem jest taki tylko, że te uchwyty, które mają, są bardzo liche. Tu wystarczy, że nieraz wypadnie mi z ręki ten zatwór, uderzy i już mi się urywają, więc część mam do naprawy przez zimowlę, bo na zimowlę nie wszystkie rodziny daję z zatworami, tylko takie mniejsze, które nie spełniają jakichś tam wymogów, a zależy mi przezimować matkę, to tylko tam daję zatwór. Ewentualnie jak jest ponadprzeciętna rodzina, a nie chcę, żeby w czasie karmienia mi robiły dziką zabudowę w dalszej kolejności, to tam właśnie też daję zatwory, ale później one są rozsuwane na zimowlę, żeby miały jak najchłodniej, bo pamiętajcie, w czasie zimowli pszczoły chłodzimy, nie grzejemy ich absolutnie, ze względu na to, że chcemy ograniczać matkę w czerwieniu. Drugie jeszcze było pytanie, o widzicie, już mi odpadło, dosłownie takie to jest liche, gdzieś tam miałam przyło-, przyładowane, no to już ten zatwór pójdzie, a był klejony już. Dobra, to, to, to muszę sobie tam przypiąć. Drugie, pytaliście mnie, jakich izolatorów używam. Kochani, u mnie tylko znajdziecie izolatory Chmary. W tych się zakochałam od początku i tutaj izoluję całkowicie matkę i nie pozwalam jej czerwić. To eliminuje całkowicie czerwienie matki, jak i rozwój waroa, prawda? Bo już nie czerwi, to znaczy, że nie mam rozwoju waroa. Jedyne, co mogę powiedzieć, to kochani, żeby złapać matkę do środka, jakbyście chcieli teraz na przykład jeszcze zaizolować na chwilę matkę ze względów chorobowych, bo o tej porze absolutnie matki muszą już czerwić na całego, ale jakbyście mieli jakąś chorobę i chcielibyście w tym momencie przygotować jakiś inny odkład do połączenia z tą rodziną, żeby ją jeszcze uratować, to pamiętajcie, musicie zaizolować matkę i tutaj w, na przykład w izolatorze Chmary izolujecie matkę wcześniej, sobie chowacie ją do środka, uważacie na te koreczki, bo te koreczki tam w środku, widzicie, wystają. Matka jest nieraz zestresowana, bardzo ruchliwa i żebyśmy sobie jej nie przygnietli, a dopiero później, kochani, przypinamy sobie beleczkę odstępnikową i wieszamy sobie w ulu i nie ma problemu, żeby nam to przeszkadzało w jakiejśkolwiek pracy. Dobra, kochani, weźmy się za pracę, bo czas ucieka.
Yy, o! Czekajcie, bo mi się normalnie kamera przewraca. No same wypadki normalnie tutaj się dzieją. Kochani, to sobie pościągam ze względu na to, że potrzebuję się dostać tutaj. Potrzebuję też ściągnąć sobie już folię, bo teraz przy dokarmianiu, kochani, syropem cukrowym chcę jak najbardziej wyeliminować wilgoć ulu i nie chciałabym, żeby mi pszczoły bardzo wilgotniały, szczególnie, że mamy bardzo chłodno. Wczoraj trzynaście stopni, dzisiaj mamy słoneczko. Dziękuję bardzo za przywiezienie słońca. <laughs> Obiecane było i dotarło. Dzisiaj mamy troszeczkę cieplej, więc nie jest źle. Roman obiecał, że przyjedzie, więc przyjechał i przywiózł. Bardzo się cieszę, bo jest mi bardzo potrzebne. Czekajcie, kochani. Folię, kochani, w tym momencie ściągam. Tu już jest rodzina na ośmiu ramkach. Sprawdzę sobie, jak odbudowały węzy, jak matka zaczerwiła i ocenię, czy dołożyć tutaj cokolwiek jeszcze do rozwoju, czy jeszcze zostawić na tydzień. Dopiero w przyszłym tygodniu jeszcze rameczkę bym dołożyła, żeby matka jeszcze miała więcej e, czerwiu, bo mogły tu się tak stać, że sobie przylały troszeczkę gniazdo. Nie wiem, czy widzicie, kochani, dobrze? Bo wiecie, ja mam kamerę pod słońce i ciężko mi widzieć nieraz. To będzie też tutaj matka do wymiany. Czekajcie, bo nie pamiętam, czy sobie ją przydymiłam wreszcie z tego mojego gadania. I oceniamy, kochani. Wczoraj dostały tutaj jedzenie, jeden słoiczek na wieczór i mają pokarm, także na spokojnie teraz, dzisiaj już nie dostaną, przynajmniej w tej rodzinie. Ale nie robiłam tutaj ostatnio przeglądu, tu jestem przed przeglądem, kochani. E, tu mają odbudowaną ładnie węzę, z jednej strony troszeczkę na kropu, z drugiej strony też odbudowana węza, kochani. Ta rameczka mi się przyda, żebym sobie ją dała w środek, bo muszę ocenić tutaj, czy czasem mi nie przylały tutaj, bo widzę pogrubioną ramkę, więc tamtą rameczkę sobie wyciągam. Matki na niej nie ma, bo sobie sprawdziłam szybko, czy matula mi gdzieś nie chodzi. Tam nawet nie ma jajeczek, więc małe prawdopodobieństwo. Podejrzewam, że gdzieś tutaj może być już czerw. O, pięknie zaczerwiona rameczka, kochani. Jeżeli robimy szybki przegląd, my tylko mamy względnąć tą rodzinę, zobaczyć, co się dzieje. Więc ja sobie patrzę, w pierwszej kolejności interesuje mnie, czy to jest czerw na wygryzieniu, żeby dowiedzieć się, czy mam dołożyć ramkę, czy nie. Ale skoro tam mam jedną calusieńką, pustą ramkę, to w tym momencie nie dokładam im ramek, bo mam za mało pszczoły. Ja chcę, żeby mi wychowały fajne pokolenie zimowe. I jeszcze to letnie, które jeszcze będzie przerabiać cukier, bo jeszcze z tego mi się wylęgnie troszeczkę to krótszowietrz-, krótsz, krótsz, krótkowieczne pokolenie. Więc nie dołożę im tu na sto procent w tym momencie więcej pracy, tylko sobie poprzekładam, sprawdzę, jak to wygląda. Więc kochani, pierwszy rzut oka, czy czerw jest zwarty, zdrowy i czy wszystko jest w porządku i kiedy mi się wygryzie. Tu jest wszystko w porządku, więc chciałabym sobie jeszcze przynajmniej dwie rameczki sprawdzić, przynajmniej do środka. Całych nie będę przekładać, bo nie mam tutaj takiego przymusu. Jeżeli widzę, że na trzech ramkach mam na razie czerw ładny, Tutaj tak samo, kochani, tu mówimy właśnie o rozstrzelonym czerwiu. Tu mamy piękny przykład, kochani, tego nie wiem, czy widzicie. Ale tu będzie czerw za chwilę rozstrzelony, pełno pierzgi pomiędzy ulem, pomiędzy czerwiem krytym. Więc jak mi wyjedzą tą pierzgę, kochani, to tu będzie taki nieładny, dziurawy czerw. Mógłby ktoś pomyśleć, że tu jest jakaś choroba. Tu już mają wyjedzony, pewnie tu był pokarmem zalany, tu już są larwy zaczerwione ładnie, ale jeżeli popatrzymy na sam czerw, nie mamy żadnych dziur w zasklepie, nie mamy żadnych zapadniętych, wilgotnych wieczek. Tutaj na pierwszy rzut oka, oczywiście, kochani, my bez badań nie możemy określić, czy mamy zdrowe pszczoły, ale na pierwszy rzut oka nie ma nas co tutaj niepokoić. Tu mamy czerw na wygryzieniu. Momentalnie widzimy, że nam się tu wygryzają komóreczki. O, tutaj czekajcie, tu mamy taką komórkę, widzicie, z takim dzióbkiem, jakby z taka dziureczka, coś takiego jest dziwnego. I na przykład, czekajcie, bo ja nie wiem, jak położyć tą ramkę. Muszę to jakoś chwycić, tak? No i tu na przykład tą rameczkę sobie chwycimy. Ja sobie to wezmę tak i sprawdzimy, bo obiecałam, że sobie sprawdzimy to, co mnie niepokoi, prawda? I to by mnie niepokoiło. Czekajcie, tutaj widzicie. Tu mamy pszczołę, która mi się wygryza. Tu. I to takie komórki to są normalne. Ale tutaj, no, nie wiem, czy to się wygryza, czy to się nie wygryza. Ciężko powiedzieć, bo tak naprawdę nie widzimy jeszcze. Niby tu jest zasklep. Podejrzewam, że tu też mi się pszczoła wygryza. Ale wy na początku swojej drogi, kochani, jak macie właśnie takie coś dziwnego na wieczku, to jest waszym obowiązkiem, żeby to zobaczyć, co tam jest. Więc bardzo delikatnie ściągamy górny zasklep i sprawdzamy, co jest w środku. No okazuje się, że jest tam pszczółka, która nam się już wygryza. Widać, jak się te żuwaczki ruszają, więc my jej krzywdy nie zrobiliśmy. Ona się pięknie wygryzie, pszczoły za chwilę sprawdzą, co tam się dzieje, a ja mogę spać spokojnie, że wiem, że w tym ulu sprawdziłam to, co mi się rzuciło w oczy. Dzikie zabudowy od spodu ramek, kochani, yy, urywajmy, bo nieraz wkładamy do ula, mogą nam się tam, o widzicie, z drugiej strony jeszcze jest, tego nie zauważyłam. No jeszcze wrzuciłam do ula. Dobra, za chwilę sobie wyciągnę. Yy, bo później jak wkładamy, mogą gdzieś tam być pszczoły i nam się po prostu, wiesz, wiecie co zrobią, zgniotą. Pamiętajcie, że ten przegląd ula trwa o wiele szybciej, jeśli ja nie nagrywam i nie tłumaczę. W tym momencie y, powinnam już dawno skończyć. Tutaj mamy, kochani, i to samo, popatrzcie się. Y, czerw rozstrzelony by był, y, pełno pierzgi pomiędzy, no wydawałby się na chory, prawda? Tutaj musimy ocenić sytuację, że tutaj są komórki, mogły być przylane y, nektarem, mogły być przyładowane pierzgą. Pięknie rodzina poprzynosiła pierzgę. I kochani, pamiętajmy, że jak mamy pierzgę w ulu, to jest, ym, y, można stwierdzić, to nie jest na sto procent, co teraz Wam powiem, że to jest objaw zdrowotny i to jest super zdrowa rodzina, ale mając pierzgę, możemy Domniemywać się, że w tej rodzinie nie ma choroby woreczkowej, ze względu na to, że pierwszym objawem albo takim jednym z wielu objawów choroby woreczkowej to jest brak pierzgi w ulu, ponieważ one nie pochłaniają, nie zjadają pierzgi i będą ją przynosić bardzo w małej ilości lub wcale. Ale jeżeli mamy dość dużo pierzgi, to możemy podejrzewać, że w tej rodzinie nie ma choroby woreczkowej i cieszymy się wtedy, że mamy pierzgę. Pamiętajcie też, że pierzga to jest jeden z najważniejszych pokarmów na wiosnę, więc taką pierzgę y, zostawiamy, nie eliminujemy z ula. Ona ma być jak najbardziej i w jak największej ilości. Tu sobie, kochani, tylko chciałabym właśnie przestawić rameczki. Nie wiem, czy tam widzicie, mam nadzieję, że tak, ale naprawdę nie widzę pod światło. E, wkładam sobie tą odbudowaną węzę pomiędzy ten czerw, który tutaj mam, bo tutaj mi matka szybciej przyjdzie zaczerwić, a mi zależy właśnie na tym, żeby mi matka czerwiła w tym momencie jak najwięcej i oczywiście, żeby miała też gdzie czerwić. Tu i ta będzie ostatnia. I kochani, oczywiście muszę sobie wyciągnąć teraz tą dziką zabudowę, która mi tam wpadła, a do tego służy świetnie śrubokręt. W tym momencie nie zakładam już folii, tutaj pójdzie powałka, której oczywiście, powiem Wam szczerze, zapomniałam, ale ja sobie przyjadę tutaj następnym razem, to mi się nic nie dzieje, albo nie tak, wiecie co, bo mi wybudują dziką zabudowę. Folia pójdzie, ale uwierzcie mi, następnym razem jak mnie sprawdzicie, to będę już z powałką, bo tu jest obowiązkowo, że muszę mieć tą powałkę, więc jeszcze kłamię Was jak znut, folię na chwilę założę. Pamiętajcie przy karmieniu, jeżeli nie macie powałek, a zakładacie folię, obowiązkowo musicie mieć wentylację zostawioną. To nie jest tak, że w tym momencie zakładamy po całości folię. Folię zakładamy nawet jeżeli byście mieli dziesięć ramek, to że macie dwie ramki odsłonięte albo y, tak na ukos na przykład dane. Możecie sobie na przykład tak dać na ukos i macie jeden róg po przeciwnej stronie otwarty. Musi być obowiązkowo wentylacja w ulu, bo one odparowywują w tym momencie wodę z syropu, czy tam z jakiegoś późnego nektaru. Teraz mamy już coraz chłodniej, więc będzie im coraz ciężej pozbyć się tej pary wodnej. Czekajcie, bo oczywiście zapomniałam paseczka założyć. Paseczki, pamiętajcie, przekładajcie sobie troszeczkę dalej. Chyba wszystko, co bym chciała Wam pokazać. Później Wam jeszcze zrobię jeden filmik, tylko nie będę już mówić, zrobię po prostu szybki przegląd, żebyście też wiedzieli, Jak patrzę na niektóre ramki, co tam sprawdzam, może wiecie, jak oczywiście się zapomnę i będę coś mówić, ale żebyście też wiedzieli, w jakim tempie robimy, czy to jest potrzebne, żeby długo siedzieć przy ulu, czy nie jest potrzebne, bo pamiętajcie, są chwile, kiedy możemy siedzieć nawet godzinę, kiedy musimy, ale tak naprawdę za każdym razem, kiedy my grzebiemy w ulu, to przeszkadzamy pszczołom. I na przykład dzisiaj jest chłodnawo, więc nie za bardzo bym chciała im przeszkadzać, bo ani im nie pomagam, a raczej robię im na złość, więc wybaczą mi, są, wiecie, celebrytkami w tym momencie, prawda? <laughs> To może się dlatego nie obrażają, zawsze tak ładnie wyglądają, no ale co poradzę, no fajne babki z nich są. Do zobaczenia.